Kariera w telewizji, w mediach w Polsce ci imponuje?
Nie liczba polubień i nie liczba followersów ma dla mnie znaczenie. Tylko faktura. Show biznes jest jedynym miejscem, w którym kobiety zarabiają lepiej od mężczyzn.
Pamiętasz moment, kiedy pierwszy raz poczułaś taki finansowy sukces?
Kiedy kupiłam sobie pierwszy zegarek.
To ile on wtedy kosztował?
Można mówić o kwotach?
Można, jasne, że tak.
Ja nie wiem, czy chcę. 21 tysięcy euro. Były momenty, które powodowały, że myślałam o sobie źle.
Chcesz mi powiedzieć, że zmienia ci się twarz i jest to zaplanowane pod tym kątem, żeby zrobić program telewizyjny i wydać książkę?
Wiem, że zapytasz mnie o moje operacje biustu.
Dlaczego na początku powiększyłaś, a potem pomniejszyłaś piersi?
Powiedziałam, że to będzie rozmowa, która w jakiś sposób podpali mnie.
Pomyślałaś sobie kiedyś, że jesteś beznadziejna? Pomyślałaś sobie, że nie nadajesz się do pracy, którą wykonujesz?
Nie sprowokujesz mnie. Przychodząc do kogoś na rozmowę, wiem, że nie jestem w bezpiecznej przestrzeni.